Tomku, Wojtku, już nie mogłem się was doczekać. Chodźcie, sprawdzimy wasze wymarzone prezenty. Tak, tak, to ja, święty Mikołaj. Chyba nadal we mnie wierzycie, prawda? Wiecie, niedawno w domu Mikołaja pojawili się nowi pomocnicy. To Śnieżka. A to Bonifacy. Czyż nie są urocze? Hmm. Zastanawiacie się, jakie informacje o was zebrały moje elfy? Chodźcie ze mną, niebawem się przekonamy. Miau, koci, koci łapki. <laughs> Oj, tylko mnie nie drap. <laughs> Och, kochane maluchy. Bonifacy, tylko nie wchodź pod brodę. <laughs> Wiesz przecież, że mam łaskotki. E, zaraz, zaraz. A gdzie podziała się Śnieżka? Hmm, tu jej nie ma, tu też nie. Nie ma, nie ma. Hmm, hmm. Kochani, pomożecie mi ją znaleźć? Świetnie! Gdy ją tylko zobaczycie, krzyknijcie głośno: Śnieżka! Hmm, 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 hmm. Szukaj, precelku. A może tutaj? Śnieżka! Doskonale! Ach, tu cię mam! Lubisz się wdrapywać? Wiecie, maluchy jak trochę podrosną, pomogą mi w sprawdzeniu, które dzieci są grzeczne. Ale na razie muszą się jeszcze wiele nauczyć. Już się martwiłem, że się zgubiłeś, maluszku. <laughs> Kochani, moje elfy przyglądały się wam uważnie przez cały rok. Tomku, masz już sześć lat. Wiem, że bardzo lubisz grać na komputerze. Wojtku, masz już cztery lata. Wiem, że bardzo lubisz samochody. Ale czy aby na pewno? Pomachajcie mi, jeśli to prawda. Tak myślałem. <laughs> A teraz odrobina magii. O, a co to za miejsce? No przecież doskonale pamiętam wasz dom w Polsce. Już nie mogę się doczekać, kiedy was odwiedzę. Oho, chyba Precelek poczuł jakieś pyszności w kuchni pani Mikołajowej. Sprawdźmy, jakie smakołyki przygotowała w tym roku. Ho, ho, ho! Dobrze, Precelku, jedno ciasteczko dla ciebie i jedno dla mnie. W końcu muszę się jakoś przecisnąć przez ten komin, prawda? Tylko nie mówcie nic o tej wizycie pani Mikołajowej. Ona twierdzi, że niedługo będę okrągły jak balonik. <laughs> I pamiętajcie, zostawcie mi proszę jedno ciasteczko. Chciałbym wam teraz pokazać niezwykłe miejsce, moje tajemne biuro. Prezenty są! Tylko ostrożnie. Oj, nie tak szybko. Wiecie, ta bombka jest dla bardzo wyjątkowej osoby. Poznajcie, kto to jest. To wasza mama i tato bardzo was kochają. Pamiętajcie, zawsze możecie liczyć na bliskie wam osoby. Miłość bliskich to naprawdę wielki skarb. Sprawdźmy teraz, czy elfy przygotowały już prezenty, o których marzycie. No tak, tak. Widzę, że wasze zamówienie niebawem będzie gotowe. Gdy tylko wasze prezenty będą przygotowane, osobiście zapakuję je na sanie. Te zdjęcia zawsze wywołują u mnie tyle radości. A moje elfy wprost uwielbiają przeglądać wszystkie wasze piękne wspomnienia. Hmm, a to chyba poprzednie święta, ależ wy szybko rośniecie. Ciekawe, kto jest obok ciebie na tym zdjęciu? A co to za zamieszanie? Czyżby Śnieżka i Bonifacy robili w moim biurze świąteczne porządki? Tak też myślałem. Nasze kociaki znalazły listy od dzieci do świętego Mikołaja. Spójrzcie, tutaj jest coś od was. Hmm, co my tu mamy? Pewnie już nie możecie się doczekać, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Już czas najwyższy, aby to sprawdzić. Kochane elfy, przygotujcie księgę grzecznych dzieci.
Szybciej, szybciej! Tomku, Wojtku, oto księga grzecznych dzieci. Zaraz się dowiemy, czy wasze imiona się tu znajdują. Jeszcze tylko odrobina gwiezdnego pyłu i wszystko będzie jasne. Tak, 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 tak. Gratulacje! Kochani, jesteście bardzo grzecznymi dziećmi. Brawo! Jesteście cudownymi dziećmi. Wasi bliscy bardzo was kochają. Jeszcze jedna mała sprawa. Pamiętajcie, żeby sprzątać po sobie zabawki. Hmm, widzę, Rudolf już się niecierpliwi. Sprawdźmy, czy aby na pewno wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Pada śnieg, pada śnieg. Ech, wspaniale! Wskakujmy do sań, aby rozwieźć prezenty. Sprawdziłem osobiście. Wasze prezenty już zapakowane. Rudolf, uważaj na turbulencję, zapinamy pasy. Opuszczamy poroże. Uważaj na samoloty. Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Do zobaczenia wkrótce!